Więc tak, tutaj mamy samiczki żółte. Samiczki żółte. Żółtych jest cztery. Jedna jest ciemna, gryczkowata i czerwona. No, czerwona jest młoda, więc nie wiem na sto procent, czy to będzie samica, ale pokazuje się na samicę. No tak, tak. A tu mamy samce. Same czerwone samce. No ten idzie w gratisie. Ten najjaśniejszy jest gratis. On jest kiepski, więc jego dorzucam od tak sobie. No tu już raczej samczyki mają białe dzióbki. Ten jest z tego roku. Biały dzióbek ma już fajny. Jest kilka sztuk. Siedem sztuk samców. I jest sześć, sześć sztuk samic. Więc tak to wygląda mniej więcej. Rozmazuję przez te kratki. No ale samczyki mi się wydaje, że nie są złe. Samiczki też są ładne. To też jest młode, to pierwsze czerwone. Oto. To też jest właśnie młode. I nie wiem, no niby gruchać zaczyna, pokazuje się na samicę, na samca, ale no ręki sobie nie daje uciąć. No tutaj. Ten niby tak grucha, ale widziałem, że chce się parzyć. Nie wiem, o co to chodzi, ale no nie wiem. Może być samiec, chociaż też nie jest. To wszystko są gołębie, tylko ta gryczka i o ta żółta są z tamtego roku. I tu ten pierwszy samiec jest z tamtego roku i tamten ostatni, o tamten jest z tamtego roku. Wszystkie gołębie są młode, u mnie wychowane. Więc tak to jest. No pojedynczo zdjęć nie będę robił, bo jednak jest ich trochę. Więc nie, nie będę klikał fotek pojedynczo, no ale tak wyglądają właśnie ptaszki. Mi się wydaje, że po stówce to nie jest wygórowana cena. Tylko mówię, w całości to sprzedaję. Nie sprzedaję na sztuki. Ktoś chce, to zabiera całość. Jeśli nie, no to mam ten przedział wolny. Po prostu jajek nie będę podkładał i niech sobie siedzą. No i są świeżo po odrobaczeniu. Drugi raz odrobaczane już były. Świeżo po odrobaczeniu.